Witajcie, moi drodzy, w Might and Magic Duel of Champions. Ja jestem farvick, a dzisiaj moim przeciwnikiem w karcianej grze będzie znany wam bardzo dobrze Deluxe.
Hello, I'm gonna destroy him.
I zanim rozpoczniemy rozgrywkę, pozwolę wybrać sobie talię, których mam dwie. Może dzisiaj postawimy może dzisiaj na talię Inferno, czyli talię ognia.
Wow. <laughs> A czekaj chwilę. Oj, zjebałem.
Dobra, jeszcze raz startujemy. W takim razie Deluxe, wydaje mi się, że możemy rozpocząć rozgrywkę. Jestem gotowy.
Też mam Inferno. I co? Dobra, czekaj, co my tutaj mamy?
Musimy wybrać sobie talię. Mi się na razie podoba moja i sobie ją zostawię. Pozwolę sobie uruchomić jeszcze telefon. Dobrze, w takim razie czekamy teraz za Deluxem. I ja mam teraz swoją.
Może być.
Okej. Cała gra opiera się na tym, że mamy jakby trzy rodzaje many. Siłę, magia oraz przeznaczenie. I to pozwala nam rzucać coraz to nowsze karty. Ja na przykład mogę teraz rzucić tylko i wyłącznie stworzenie, które nazywa się Maniak.
Coś podobne do MTG.
I co turę mogę rozwinąć moją postać, właśnie zwiększając siłę, magię lub przeznaczenie. Ja pójdę sobie może w siłę, bo bardzo mi się przyda do rzucenia nowych postaci.
Co to jest?
I zakończę tą turę, oddając ją Deluxowi.
O kurde, mocnego bohatera masz.
Widzę, Deluxe też stara się rzucić teraz maniakiem. I on zablokował mojego maniaka, przez co nie będę mógł go zaatakować, ale będę mógł teoretycznie zniszczyć jego maniaka, który jest na przodzie, zaraz to zobaczycie. Ja pozwolę sobie rozwinąć trochę magii, bo nie mam nic, a to się zawsze przyda. Okej, i wydaje mi się, że użyjemy sobie właśnie magii i zniszczymy mu.
Czyli coś knuje mnie. Zobaczymy na filmie. Wiedziałem!
I teraz mamy dylemat, czy zniszczyć mu tą postać i tą drugą moim bohaterem, czy już wyprowadzić kolejny atak w jego bohatera.
Na jedno wyjdzie. W sumie.
W sumie tak. I wtedy, kiedy zniszczę mu właśnie tą postać, on nie będzie mógł mnie zaatakować, a ja zniszczę tą postać, przez co ja mam ciągle potwora na swoim polu, a on nie ma już dwóch. Na dole widzimy takie jakby karty wydarzeń. Obecnie karty kosztują jej jeden punkt więcej, co jest jakby takim utrudnieniem dla graczy. A punkty tutaj widzimy właśnie w tym miejscu. Dokładnie. Tutaj widzę, Deluxe rzucił kartę Ołtarz Zniszczenia, czyli polega na tym, że weź kartę ze swojej dłoni i połóż ją odwróconą na szczycie swojej biblioteki i zadaje 2 punkty obrażeń bohaterowi wroga. Przez co ja mam 18 życia, a Deluxe ma 20 życia i rzucił nową postać szaleńca, który ma 2 ataku, 0 obrażeń odwetowych oraz 3 obrony.
Dobra, może być.
Dobrze. Wydaje mi się, że będziemy mogli już sobie pójść trochę mocniej właśnie w ścieżkę magii. I wydaje mi się, że rzucimy już coś mocniejszego. Ale ja bym chciał wam pokazać jeszcze postacie, które pomagają nam walczyć z dystansu. One znajdują się trochę z tyłu. I wydaje mi się, że wrzucimy ją tutaj, ona jest odsłonięta. I zobaczymy, proszę bardzo, szeroki atak. Jako że on nie ma ataku odwetowego, ja mogę w spokoju go zaatakować i wiem, że on mnie nie odda za żadne punkty życia. Oddajmy mu turę.
Tak cię zabiję. Uff.
I właśnie tak działa rozgrywka. Na razie mamy małe prowadzenie Deluxa. Ale ja mam w zanadrzu też właśnie karty legendarne. Jedno możecie właśnie teraz zobaczyć. No jest to naprawdę potężna postać, kosztuje 5 punktów.
No i przejebane. Pewnie. <laughs>
Dobrze, i żeby ją rzucić właśnie potrzebowałbym jeszcze trochę tej siły. Ale na chwilę obecną wydaje mi się, że będziemy mogli chyba pójść coś takiego, żeby go tutaj... Żebym nie dostał coraz więcej tych obrażeń. Proszę zobaczyć. Mój łucznik jest niewrażliwy na odwet, przez co mogę go w spokoju zaatakować i nie dostałem obrażeń odwetowych. Dobrze.
Tak padniesz.
Ja może wrzucę coś twardego, żeby zablokować ten atak. Postawię na niszczyciela. Czyli 4-3-4. I oddam mu turę. Dokładnie tak. Teraz mu udało mi zabić się mojego łucznika. Tutaj dostałem podwójną kartę. Proszę zobaczyć. To jest bardzo, bardzo dobry łut szczęścia, który pozwala jakby wyzbyć się wszystkich kart przeciwnikowi. Przez co możemy doprowadzić do oddania gry walkoverem, ponieważ mu się skończą karty. A on tych kart ma jeszcze bardzo dużo w talii, ma 61, kiedy ja mam tylko 40, bo moja talia jest złożona z silnych kart, ale jest ich mała ilość. Dlatego moje rozgrywki staram się przeprowadzać jakby bardzo szybko.
Dobra.
Tutaj widzę, Diluc rzucił ognistą pułapkę. Gdy stworzenie walczące wręcz lub latające zaatakuje w tym szeregu, otrzymuje 3 punkty obrażeń, co jest bardzo mocne, przez co ja bym musiał chyba tego mojego niszczyciela przesunąć na górne pole lub na dolne. I teraz możemy wyjechać od razu z legendarną kartą. Tylko na razie zostawiłbym sobie ją. Okej, to jest całkiem zacne, ale zostawię sobie na silniejszych przeciwników. Mamy tutaj taką kartę. Okej. Są też takie karty, które pozwalają nam natychmiastowy atak. Lecz takich kart nie posiadam w mojej talii. Myślę, że przesuniemy jednak tego pana niżej.
I rozniszczymy tą kartę na górze. I właśnie, on postawił kartę Dom Szaleństwa, przez co ja muszę też wrzucić jedną inną kartę, żeby pozbyć się... Żeby w momencie, kiedy rzucam kartę, muszę pozbyć się kolejnej przez ten Dom Szaleństwa. No wydaje.
Możesz kliknąć na legendarną.
Mogę wcisnąć na legendę. Ty widzisz moje karty teraz? Chyba nie.
Nie.
Wydaje mi się, że wrzucimy sobie to.
Ale będę widział, co wrzucisz. <clears throat>
To nam się na razie nie przyda.
Co wyrzucił?
Dobrze. I ja wydaje mi się, że wrzucę jeszcze latające stworzenie i pozbędę się Domu Szaleństwa. No i w tym momencie właśnie jego postać zginęła pod wpływem obrażeń zadanych mu w poprzedniej turze. Dziki gryf, czyli mamy u niego mieszane karty, nie tylko karty Inferno, tak jak u mnie, ale też gryfy z światłości. I postawił dwie karty obok ognistej pułapki. Czy to może być, czy to jest samobójczy atak? Nie wiem. Być może. Dobrze. W takim razie może my już będziemy szaleć w karty legendarne, ale tymczasem sobie przeznaczenie rozwiniemy. Okej, ile on ma tych punktów? To może mu się całkiem przydać. Co my tutaj mamy? Ma za 3 punkty, a tylko kosztuje 5. No jest mały dylemat. Nie za bardzo wiem, co zrobić w tym momencie. Wydaje mi się, że zagramy Dom Szaleństwa. I zniszczymy tego pana. 3 punkty obrażeń. Okej, rozumiem. No dobrze, czyli ten im będzie działał jako takie poświęcenie. Zrobimy sobie... Nie, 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 tego nie chcę robić. Dobra, wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. Czekamy za ruchem przeciwnika. Co on tutaj ma? Nie za bardzo widziałem, co on rzucił. Co ty mi zrobiłeś dokładnie? Aha, czyli po prostu stracił kartę tak dziwnie. Ołtarz zniszczenia. Kolejne minus 2 punkty. Wydaje mi się, że to może się... O, właśnie tak, i on przez to stracił gryfa, a on i jeszcze do tego dodatkowo Cerber dostał obrażenia od wybuchającej pułapki. No straciłem przy tym dużo HP, nie powiem, że mu teraz karty ładnie wchodzą. Lecz ja dostałem teraz jednego z najsilniejszych tanków w grze. Dodatkowo bardzo, bardzo mocnych. Wydaje mi się, że pójdziemy w tą kartę.
Dodatkowo jest to też karta strzelca. Dobierzmy sobie karty. Proszę zobaczyć, jaki teraz zostałem mocne karty. Mamy dwie karty legendarne. Jak widać. To nam może bardzo, bardzo, bardzo pomóc. Więc zobaczymy, co on ma jeszcze za karty w zanadrzu. O. A to jest pomarańczowa karta, czyli właśnie karta legendarna.
No serio.
A te karty niebieskie to są poziom niżej od legendarnych, ale również mocne. Proszę zobaczyć, on na pozoru jest bardzo słaby, ale zobaczcie to. To jest po prostu świetne.
Padam.
Lecz łatwo można go zniszczyć.
A nie. I tak padam. <laughs>
Jesteś niewrażliwy na odwet. Dobrze, zróbmy może... Rozwijmy przeznaczenie. I może wyrzućmy już te karty legendarne, chociaż żebym jeszcze poczekał z dwie tury. A teraz poszedłbym coś takiego, że postawił właśnie tego impa i zniszczyłem może go. Dobrze, i zakończmy tą turę i za dwie tury rzucimy wombo combo tak zwane. Właśnie dzięki impowi chaosu on teraz musi wyrzucić kartę, żeby postawić Lilim, czyli jak już wspominałem, bardzo dobrego tanka w tej grze. Kolejny szaleniec, po raz kolejny wyrzuca kartę. Jak widać, może stracić tych kart, ale teraz Lili może właśnie zniszczyć mojego impa, gdyż jest strzelcem. Dobre zagranie ze strony przeciwnika. Dobrze. Co by sobie tutaj rozwijać? Może pójdziemy jeszcze jedną magię. No tutaj mamy coś takiego. No nie jest to jakaś mocna karta. Ale jak najbardziej czasami się przydaje. Pójdźmy w coś takiego. Przenieśmy impa. Nie chciałbym dostać obrażeń odwetowych, więc... Tylko w sumie on tak czy siak mnie zabije, więc jednak lepiej go skrzywdzić. Też możemy zbić trochę HP, gdyż nie dostaję od obrażeń odwetowych.
Użyjmy sobie ogniska, dzięki czemu będziemy mogli wrzucić gryfa, który zablokuje ten atak. I zakończmy tę turę. Teraz trochę objąłem prowadzenie, ciągle pozostawiając karty legendarne w mojej talii. Zobaczymy, czy uda mi się je teraz rzucić. Byłoby bardzo miło. Co my tutaj mamy? Mamy kartę szału, ale mój imp ciągle, ciągle jest na miejscu. I mój gryf właśnie poszedł. Poszedł w otchłań, a on rzuca teraz pomniejszego żywiołaka ognia. Mój żywiołak jest na górze, jest trochę lepszy powietrza, ale zadaje mniejsze obrażenia, ale jest bardziej, bardziej tankowaty. Dobrze, myślę, że teraz będzie moja tura. Chyba że jeszcze coś tutaj. Jednak nie. Co my tutaj mamy? Dobrze, może weźmy sobie... Na razie nic, ale spróbujemy zrobić myk. Nie, to się nie opłaca. Wydaje mi się, że wrzucimy teraz dwie legendarne karty. Coś takiego. A może tylko jedną legendarną kartę plus to? To będzie dobry pomysł. Proszę zobaczyć. Najsilniejsza karta w mojej talii właśnie trafiła do mojej dłoni. Mam nadzieję, że się jej nigdy nie pozbędę. Dobrze. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę zaatakować impem, lecz... No w sumie... Dobrze, tego wilka zostawimy. Chociaż nie tak wypadł, ale zawsze zablokuje trochę ataku. To rozwalmy jeszcze tego. I oddajmy turę. Ja widzicie, rzuciłem właśnie legendarną kartę 7-3-3 plus wybuch ognia. To jest bardzo dobra karta. Może jest mało tankowata, lecz pokaźny zadaje damage. A on właśnie zablokował moją kartę. Przez to nie otrzyma 7 obrażeń, co jest bardzo, bardzo duże. O, świetnie. O, postawił właśnie bardzo dziwną kartę Matkę Roju, która zwiększa mu magię. Przez może coś potężniejsze zaklęcia. Sobie tę magię rozwinę. Jakby to rozkminić. Będzie 2 plus 4, to nie.
No wiedziałem.
Zniszczymy to i rzucimy jeszcze jedną legendarną kartę.
No bez przesady, ile ty tego masz?
Bodajże dwie mam takie karty. Co by jeszcze?
Fuksiarz.
W sumie mógłbym to rzucić. Dobierzmy sobie karty. Dostałem bardzo dobrą kartę. Ona posiada bardzo dobry obszarowy atak. No dobrze, czy to tu... Może zaatakujmy jeszcze tutaj. Tutaj. I zakończmy tę turę. Raczej tej karty nie użyję. Nie chcę stracić moich tutaj pomocników. On teraz rzucił dwie sukuba oraz żywiołka ognia. No trochę porzucał tych kart. Piekielny ogar to jest jedna ze słabszych postaci. Ale zawsze zajmie trochę czasu, żeby ją zniszczyć. No nie mogę teraz za bardzo się dostać do niego. No ale co by tutaj rozkminić? On ma dwa ataku na dole. Wydaje mi się, że zablokuję go właśnie tym panem. I rzucę jeszcze Lilim na górę. Dobiorę sobie kartę. Zaatakuję tutaj, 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 tutaj. No jeśli nie zasłoni na moich legendarnych kart, to już jest po nim. Czy będzie miał czym zablokować? No niby postawił ognistą pułapkę, ale to bądź co bądź już mu teraz nic nie da kompletnie. Chociaż w sumie. No jednak teraz mu da. Co my tutaj mamy? A, burza many. Karty zaklęć kosztują jeden więcej. No nie chciałbym tego wrzucać. Biorę sobie kartę. Wrzucę jeszcze jednego tanka.
O kurde.
Co by tutaj jeszcze zrobić? Nie wiem, może wrzucę jeszcze gryfa i wrzucę jeszcze wilka na górę.
Dobrze. Pozbyłem się jednej legendarnej karty, no ale zdarza się. Dobrze.
Shit.
Teraz go niestety nie zabiję. Gdyż... Chociaż moment. Gdy stworzenie walczące wręcz lub latające znajduje się w tym szeregu, otrzymuje 3 punkty obrażeń.
Kurde.
Następnie usuwa się tę kartę z pola. Rozumiem.
Przegrałem.
Aha, czyli dostaję obrażenia za cały szereg. No dobrze.
No i kart nie mam.
Czyli jak już mówiłem, na początku taktyka z oddaniem legendarnych kart pod koniec gry się jednak sprawdziła i prawdopodobnie właśnie wygrałem. No on już blokuje ogarami.
Koniec.
Nie masz czym zablokować?
GG.
No dobrze, no to może jednak użyjemy tej karty dla strollowania przeciwnika. Czyli Armageddon.
Ty już nie masz co robić, nie? <laughs>
No... Powiem ci, że nie mam czy teraz czym pokonać. A jednak mam. Chyba. Uwaga, bo jeszcze to przegram. Przez bezsensowne przedłużanie gry. Uwaga. Proszę zobaczyć, jak się przegrywa w tej grze. Zniszczysz mnie, nie? Powiedz. Masz 4 karty masz?
Być może.
Proszę zobaczyć, jak dałem się zmanipulować przez Niluxa.
Shit.
Czyli jednak nie masz. Ej ludzie, bo ja to jeszcze przegram.
To co, ogólnie gier fajna, nie?
Przyjemna, na rozluźnienie jak najbardziej.
Na tablecie można grać nawet.
O, dokładnie tak.
Można, można. <clears throat> I co to jest? 3 do 2. I co tu jest? Jeden punkt. Najwyżej. Przeżyjemy.
Muszę zobaczyć, jak on blokuje wyśmienicie. Jeśli rzucenie karty Armagedon poprzez próbę strollowania przeciwnika to jest zła taktyka i nie polecam. Polecam zawsze szybko kończyć pojedynki, nie bawić się. Jeszcze miał kulę ognia w zanadrzu, no proszę. Czekamy za turą. I właśnie przez to, że z własnej głupoty przegrałem wygraną rozgrywkę, nie popełniajcie mojego błędu. Dodatkowo rzucił jeszcze ognistą tarczę. Zobaczymy, co ja tutaj mogę rozkminić, żeby to jakoś się wybronić z tego.
<laughs>
Żebyśmy sobie mu zabierzmy kilka kart. Zobaczcie, ile ma tych czarów. Jest masakra. Dobra, co tu bije najmocniej?
O, co tu bije najmocniej? Za dwa, nieźle, szalenie.
Na szczęście mam kilka kart.
Chyba, że o mnie chodziło.
Co on tutaj rzuci?
Tradycyjnego.
Ognista tarcza.
Co to jest? Żywioczek, kurde no.
Jak nie atakujemy. Chociaż, dobra, zaatakujemy. Przecież mam oczywiście kartę. Płonącą broń. Dokładnie tak. Dobra. Zakończmy turę. Może jednak nam się uda to jakoś wyprowadzić. Ta gra jest bardzo nieprzewidywalna. Także ciekawa. Niszczyciel. Widzę teraz pod koniec gry zaczynają mu karty z potworami wchodzić. Zdarza się.
Dokładnie.
Zdarza się. Tak możemy uznać fakt, że to ja wygrałem. <laughs> Ale chciałem pokazać widzom, jak działa karta Armagedon.
<laughs> Nie, bo strollowałeś.
Dobrze, widzę agresywnie tutaj.
Dobra, dobra, już się nie tłumacz. Dobra, chwila, mogę coś jeszcze zrobić, no ale nie mam kart.
No, zdążyliśmy to zauważyć, kiedy ja też nie mam kart.
O, widzę, że kończą ci się karty powoli.
No zdążyłem to zauważyć.
To znaczy, masz 10 kart.
Walkover.
A pamiętasz wtedy, jak dawno temu graliśmy jeszcze? Co to było?
Pamiętam.
Znaczy, na początku mi najsłabsze aktywy leciały i... No dobrze, że użył tego Armagedonu, bo pod koniec mi coraz lepsze karty skoczyły, nie?
Trzymamy się jeszcze.
Ma to swoje usy, man.
Ostro. Jeśli nie zablokuje mi góry albo dołu, to już jest moja wygrana. Proszę bardzo, rzucił czartem pod koniec gry. To jest świetna. Świetna postać, która może atakować obojętnie kogo na polu bitwy. Ale co my tu... O, co my tutaj mamy? Proszę państwa. Trzeba uwierzyć, jak to było w pewnym anime w Yu-Gi-Oh! Mianowicie trzeba uwierzyć w serce kart. Ja uwierzyłem w serce kart. Dostałem bardzo potężną kartę, która mam nadzieję, że otworzy mi wrota do zwycięstwa. Karta. Mam nadzieję, że ona działa tak, jak pamiętam. Że działa tak. A nie tak. <laughs> Dobra. No czekamy za ruchem przeciwnika. Myślę, że on tutaj chyba mnie jeszcze nie wykończy. Przynajmniej mam taką nadzieję. No, jeszcze czarnego sępa. On jest, no to jest taki zapychacz typowy planszy. No to co? Oddajesz mi turę? Mhm. Rozumiem. I teraz zniszczysz mi tutaj, tak? Dobrze. Rozpadlina Chaosu. I właśnie pogrzebał moje myśli o zwycięstwie, tak? Ależ nie! Bo to właśnie w ten sposób wygrywa się rozgrywki w Duels of Champions! Mówił do was farvick, to było Might and Magic Duels of Champions firmy Ubisoft, a moim przeciwnikiem był Deluxe.
GG. Z Panem Bogiem i dobranoc. <laughs>
Trzymajcie się, cześć.